Siema, jestem Janek, a dokładniej Lil Janek. Witam Was w krótkim odcinku. Zanim przejdziemy do filmiku, możesz zostawić łapkę w górę, chociaż nie zmuszam, ale zostaw też subskrypcję, bo to obowiązkowo, ponieważ siedemdziesiąt procent z Was jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie unboxing zestawu od Wojan Team. Wojan Team, znany, no znany, po prostu znany. Ja zamówiłem bransoletkę. Najprawdopodobniej przyszło też zdjęcie z autografem i właśnie dzisiaj zobaczymy, czy to jest fake, czy może to jest prawdziwe. A więc serdecznie zapraszam do oglądania. Dobra, mam tutaj taką kopertę. Wow, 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 ja już tu dużo widzę. Na samym początku zobaczycie, mamy tutaj taką silikonową bransoletkę, którą ja zamówiłem. Ona kosztowała piętnaście złotych dokładnie. Tak, ta taka bransoletka kosztowała piętnaście złotych. Zobaczymy, jak się sprawuje na rękach. No trochę jest ciasna, bo nie powiem. Dość ciężko się zakłada tą bransoletkę. A ponoć silikonowe się bardzo łatwiej zakłada, no dlatego mogę się trochę pokłócić. Ale tutaj jest taki mega kozacki diamencik, który mi się podoba i tutaj pisze oczywiście Wojan. No Wojan Team, tak. No pisze, tak to mniej więcej wygląda. Czy bransoletkę będę nosił? Chyba nie. I zamówienie całe mnie kosztowało trzydzieści złotych, ponieważ jeszcze przesyłka. Za przesyłkę tyle wzięli, że... Oczywiście teraz jest to. Czyli zdjęcie z autografem Wojana. Tak, mamy zdjęcie z autografem Wojana. Myślę, że zdjęcie no fajne, jak najbardziej fajne. Jak widzimy, mamy tutaj autograf Wojana. Mm. Mi się zdjęcie podoba, zdjęcie mi się też podoba. Mm. Tutaj jest takie fajne. I cały zestaw, no nie jest warty trzydzieści złotych taki zestaw. Za bluzę pewnie by wzięli jeszcze więcej. Więc no, no zestaw nie jest warty swojej ceny. To jest najzwyklejsza silikonowa bransoletka z napisem takim Wojan Team. A on jest akurat taki lepszy ten napis, możecie zobaczyć. Patrzyłem na YouTubie, czy jest jakiś unboxing z właśnie tym zdjęciem i powiem wam, że nie było ani jednego unboxingu. Ja sobie muszę zrobić zdjęcie na miniaturkę, bo muszę mieć fajną, kozacką miniaturkę. No i myślę, że zaczniemy robić miniaturkę. I pytacie, czy będą jeszcze jakieś unboxingi? Tak, będzie unboxingi. Płyt będzie dużo unboxingów. Więc zasubskrybuj oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego takiego filmiku. Ja byłem Janek i cześć!